To wiesz, dla mnie to wszystko, to mogę bardzo dużo głupstw narobić, wiesz, Aniu? To jest strasznie bardzo fajnie pocięte, wiesz? Tak, wiesz, tak jak normalnie rozmawiam, jak ktoś chce, tak wiesz, po ludzku, nie? A co, co sądzisz na ten temat? Oglądałaś i co sądzisz? Tak to jest, proszę pana. No a to tam z góry was ścignałem, bo nie chcę wam, żebyście mieli kłopotów, wiesz?
Ale... Ale wiesz, że ten... Czemu kłopoty, za co?
Nie, bo że ze mną przebywacie o takie coś, nie? Że tam na górze jesteście. Czy co?
Mówię, że to jest legalne, ale jak może być coś legalne, jak oszukujesz Lindenów? Okradasz ich. Korzystasz z ich produktu?
Hazard, jaki ogólnie w sek... Nie, nie, poczekaj. Ogólnie rzecz biorąc, hazard, jaki, który jest w Second Life'ie, to też jest jakby w pewnym stopniu okradaniem, e, legalnym takim okradaniem, tak? Zwróciłeś na to uwagę, czy nie? Ci, co grają na maszynach, w kasynach? Potężne y, kasy obracają? Moje kasyno to jest pikuś.
No tak, ale ty <coughs> sprzedajesz Lindeny nielegalnie, a nie chodzi mi o kasyno.
No to już nie sprzedaję. Ale nie sprzedawałem ten, po prostu ludzie wygrywali. Ale zresztą nie kupowałeś, no to skąd ty możesz...
Bo ty im kazałeś wygrać.
Co, co?
Bo ty im kazałeś wygrać.
Nikomu nic nie każę. Ej, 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 ej. Nikomu nic nie każę wygrać. Było słowo... Y, y, kazanie? Nikomu.
Nie no, tłumaczysz im, jak to zrobić, by było legalne.
Tak, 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 tak.
Według ciebie.
No ale to jest między mną a y, tą osobą, tak? No tylko, że ta osoba nie chciała skorzystać y, z mojej usługi, no to wiesz, nagrała, żeby mi po prostu y, życie y, zepsuć, tak? Bo myślę, że to grubsza sprawa będzie, tak? A ty w tej chwili chcesz być świętym, tak? Ty masz coś wspólnego z tym.
Nie. Po prostu mnie denerwuje, jak ktoś wała leci na ludziach.
Nie, to nie jest, to jest właśnie ze mną lecenie wała, wiesz? To nie jest żadne oszustwo, wiesz? Bo skądś te lindeny ja mam? Skądś ja te lindeny daję? Kto jest jakiś obrót, tak? I uważa, że to jest nielegalne? To nie są jakieś, że ja tu na młoteczku sobie wyklepałem te lindeny, tak? One są z obrotów, proszę pana. A nie tak o sobie z nieba wzięte. Tak?
Hmm.
To nie są jakieś nielegalne lindeny, że ja na oszustwie, że na przykład sprzedaję ci tutaj jakiś towar i on jest y, po prostu tylko opakowanie, a w środku nie ma towaru, tak?
Według para...
To nie jest z oszustwa.
No ale obrót, obrót czy nie, handlujesz nimi i to już jest łamanie prawa.
Tak? Nie, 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 to nie jest handel.
Linden.
To jest po prostu, y, jeżeli wgłębiasz się w to, bo wiesz, jaka jest prawda, to ci mówię od razu, że ludzie po prostu wygrywają u mnie y, pieniążki, lindeny. Tak?
A jak wygrywają, to jest moja sprawa.
Bo im tak wystawiasz maszynę.
To ja, ja mogę decydować tym, jak wygrywają. Tak jak ty chciałaś, e, chciałaś ode mnie wygrać pieniążki, no to byś wygrał. Ale nie tykając świata realnego, jeżeli chodzi o Second Life.
No dobra. Robimy na to, że wy wygrywam sobie na automacie, ale tak czy siak muszę ci za to PayPalem wysłać hajs.
Co? Masz tyle, co trzeba skorę i wygrywasz. A wiesz, a tutaj to bajer po prostu był, że taki y, jaja sobie robiłem z tej koleżanki, jak ona się nazywa. No nic takiego nie miałem, żadnego tam kasyna, nic nie mam. Żeby to, to co widzieliście, to był po prostu jaja. Nie w ogóle zero handlu lindnami, nic nie ma.
Nie bana nie dostanę, jak kupię od ciebie lindeny.
A ja nie... A ty kupiłeś ode mnie lindeny? O czym ty gadasz? Ja sobie jaja z ciebie robiłem, że ja sprzedaję lindeny.
Pytam się, czy jakbym kupił od ciebie, czy to by dostał bana.
A jakie kupił? Jak, jak ty nie kupisz, bo ja nie sprzedaję, no.
Znaczy wygrał.
O co ci chodzi?
Jakbym wyg wygrał. Co ty pierdolisz w ogóle?
No to co chcesz słyszeć? Bo tam przeprowadziła jakiegoś yy, Rumuna i chciała, żeby po prostu było jakiś tam sprzedaż. Przede wszystkim nie ma żadnej tam sprzedaży, tylko sobie po prostu jaja robiłem i e, na, na tej zasadzie. A chcesz kupić lindeny, to tutaj stoi bankomat, kupuj sobie. Bo znowu pomy- y, zrobią tak, że będzie się jaja robiło z Jacka. Ładnie powycinane.
Zresztą po twoich wcześniejszych wypowiedziach, które również przesłuchałam, to też nie do końca jest tak klarowne z tą pomocą innym, z tego co słyszałam przynajmniej.
To znaczy?
Ale widzisz, takie sytuacje nie biorą się znikąd.
Nie, to było... Ale co to za sytuacja jest? No, czym ona jest zagrożona? To jest tym zagrożona, że po prostu... E, żeby to była prawda, to po prostu... E, to jest... No przecież sama powiedziałeś, żeby to się nagrała tak?
No dobra, no, dobra, no to wytłumacz mi dlaczego.
Tak?
Dlaczego ktoś miałby udupiać osobę, która chce pomóc innym? Dlaczego?
Znaczy, to... A słuchałaś tego do końca materiału?
Dobra, Talibek, ale powiedzmy sobie szczerze.
Nie było żadnego powodu, to po prostu była scena, to było aktorstwo, to było nagrane specjalnie, żeby kogoś to zrobić. Po prostu był niezły wkręt, no to śmiechu warte, tak? Bo czegoś takiego jak handel Linden, Lindenem to jest od tego Linden Lab, albo Podex, albo coś takiego. Ja czegoś takiego nie robię, tylko po prostu chcia, chciałem wkręcić w to wszystko wszystkich. Wszystko w temacie.
Kłamiesz.
No właśnie.
Może to, to też właśnie próbujesz mnie wkręcić i też y, y, tak mówisz, że kłamę, no. Ale to jest twoja tylko i wyłącznie sprawa, to jest Second Life.
Nie, to nie jest tylko Second Life.
Na pewno?
Tak, na pewno.
No to jak dla ciebie to jest, nie wiem, ten...
Bo traktujesz tutaj ludzi strasznie przedmiotowo, no.
E, jak przedmiotowo? Przedmiotowo nie traktuję, bardzo uczciwie. Oddanie to traktuję, wiesz? Przede wszystkim Arwena dostajesz już bana ode mnie, bo po prostu próbujesz mnie wkłamać.
Ojej!
Na razie. E, tutaj, e, czy, czy kłamę? Nie, nie kłamę tutaj. Proszę, e, Agnieszka Robonote, coś takiego. Dostajesz bana, cześć.
Dlaczego ty nam ściemę walisz?
Dlaczego mi tutaj zrobili taką ściemę? Dlaczego dla mnie zrobili taką ściemę? Dobra, idę zbanować Lindena. Tu jest. Cześć, panie Lindenie. Żegnaj, panie Lindenie. Jeżeli to nagrałeś, przyjacielu, czy przyjaciółko, to także wiedz, że to było po prostu fikcją i kłamstwem. Także powodzenia.